Część czwarta. My dwie i sprawa Józi. Rozdział dwudziesty piąty. Dobroć niepotrzebna. W tydzień po upadku Albanii i owym spotkaniu na ławeczce pod kasztanem weszłam do stołowego pokoju, w którym Jan był zajęty wycieraniem kurzu z kredensu. Stanęłam przed nim i oświadczyłam stanowczo. Mam przyjaciółkę. Jan nie odpowiedział. Skończył czyścić specjalną, przypominającą twardy pędzelek szczotką zęby lwa wyrzeźbionego na dolnych drzwiczkach i przeszedł do więzi kwiatów i owoców z górnych drzwiczek. Jego obojętność ubodła mnie. Nazywa się Adela, dodałam, podnosząc głos, ponieważ wydało mi się, nie wiadomo dlaczego, że imię to musi wywrzeć pożądany efekt. No, no, powiedział surowo Jan, nie odwracając ku mnie głowy. Żeby to tylko znowu nie było coś wymyślonego. Zmieszałam się okropnie. Właściwie bowiem to mimo pozorów prawdy nie byłam wcale tak pewna, czy nie jest to znowu coś wymyślonego. A przecież dziewczynki na podwórzu mówiły już do mnie o Adeli twoja przyjaciółka. Adela nie odgradzała się ode mnie wprawdzie murem chłodnej i wzgardliwej obojętności, ale przyjaciółka? Pomiędzy mną a Adelą leżało coś, czego nie umiałabym określić, ale co sprawiało, że nigdy nie ośmieliłabym się tak jej nazwać. Cóż z tego bowiem, że spędzałam z nią prawie cały dzień? Cóż z tego, że witała mnie spojrzeniem i uśmiechem, że dawała mi czasem potrzymać Jasia, że mówiła o nas dwóch my, a o wszystkich innych dziewczynkach one. Cóż z tego, jeżeli ta niewidzialna, a jednak jakże dobrze wyczuwalna granica istniała nadal. Nie śmiałam przecież nawet tak naprawdę rozmawiać z Adelą, choć niby to rozmawiałyśmy ze sobą ciągle. Wyczuwałam dobrze, że jest w moim życiu nieskończona ilość rzeczy, którymi Adela pogardza, których nie lubi lub które, w najlepszym razie, są według niej godne politowania. Nie wiedziałam jednak, co to są za rzeczy, a nawet według czego należy je wartościować. Doznawałam po prostu chwilami wrażenia, że idę z zawiązanymi oczyma po szklanej drodze. Bawiłam się kiedyś na urodzinach jednego z moich kuzynów w taką grę. Tylko że teraz doznawałam wrażenia o wiele większego lęku i niepewności niż wówczas, gdy z wyciągniętymi przed siebie rękami przechodziłam pomiędzy dwoma rzędami szklanek. Właściwie najpewniej czułam się wtedy, gdy bawiłam się z Zosią i Wicusiem lub opowiadałam im bajki. Wymyślałam zawsze takie zabawy i takie bajki, aby przykuć nimi uwagę przysłuchującej się im Adeli. Wkrótce też zaczęłam wyczuwać, co ją zajmuje, co nudzi, a co razi. I te chwile, kiedy oczy Adeli patrzyły na mnie z uwagą, a czasem nawet ze wzruszeniem, były jedynymi chwilami prawdziwego zbliżenia. To też opowiadałam coraz mniej dla dzieci, a coraz więcej dla Adeli, chociaż jej samej nie ośmieliłabym się nigdy tak wprost zaproponować bajki.
I coraz pewniej, coraz mniej po omacku znajdowałam te właśnie drogi, na których chciała mi towarzyszyć Adela. Adeli nie zajmowały bowiem przygody dla przygód ani czyny, które byłyby spełnione tylko po to, by zaimponować komuś siłą czy odwagą. Bohater, który wyruszał w świat, żeby szukać awantury, nie mógł liczyć na jej współczucie i sympatię. Spotykał się tylko z lekceważącym wzruszeniem ramion albo ironicznym widać nic nie robił, tylko żarł i spał, to się w końcu tak zanudził, że wściekać się zaczął. Albo jakby cały dzień robił w fabryce, to by nie poleciał guza szukać, nie bój się. Nie miała też zrozumienia dla pięknych, historycznych gestów i słów. O świętej Kindze, wrzucającej swój pierścionek do kopalni, mówiła, dałaby lepiej biednemu. A o słupach Bolesława Chrobrego widział kto, tyle żelaza marnować. Nawet Karliński nie znajdował w jej oczach uznania. Jego dumne słowa: wyście świadkiem, mężowie olsztyńscy, że tak zginął jak wszyscy karlińscy. Słowa, które przejmowały mnie dreszczem wzruszenia, Adelę oburzały tylko. Nawet najgorszy rozbójnik i to żałuje swojego dziecka, a on? Patrzcie go tylko. Przecież, próbowałam nieśmiało oponować, przecież musiał do niego strzelić, bo inaczej Olsztyn zrobił to dla ojczyzny. No więc jak musiał, to musiał, ale chwalić się i cieszyć nie ma z czego, odpowiadała surowo Adela. Bohaterzy, którzy mieli zdobyć serce Adeli, musieli być zupełnie prości, bez gestów, bez deklaracji i bez próżności, a wszystkie ich czyny musiały zdążać do jasno wytkniętego celu. Nie było to dla mnie łatwe zadanie, ale za to, gdy pewnego razu Adela zapytała niecierpliwie, no i co dalej? Doznałam wrażenia takiego triumfu i radości, jakiego nie było mi dane doznać ani przedtem, ani potem. Przez krótką chwilę miałam wrażenie, jakby łączył nas jakiś mocny węzeł, jakbym nie tylko ja była zależna od Adeli, ale Adela ode mnie jakby nareszcie. Zwykle bowiem miała dla mnie Adela ten sam rodzaj szorstkiej dobroci, co dla swoich dzieci. Tylko że w stosunku do mnie nabierała ona jeszcze odcienia leciutkiej, ledwie dostrzegalnej ironii i rezerwy, wyłączającej wszelką poufałość. Serce człowieka jest dziwnie nienasycone. Gdyby powiedziano mi jeszcze niedawno, że będę spędzać cały dzień z Adelą, że Adela popatrzy na mnie takimi ciepłymi i złotymi oczami jak na swego Jasia, że gdy mnie zobaczy, zrobi mi natychmiast obok siebie miejsce, jak gdyby to się samo przez się rozumiało, że usiądę przy niej, to byłabym się na pewno uważała za najszczęśliwszego człowieka na świecie. A przecież teraz pragnęłam już czegoś więcej. I na próżno usiłowałam wyobrażać sobie przed zaśnięciem wspaniałe i bohaterskie czyny, po których Adela...
Nagle poczułam niechęć do tych wszystkich łatwych i usłużnych obrazów, które w każdej chwili gotowe mi były wynagradzać wszystko. A może nawet coś więcej niż niechęć. Zdaje mi się, że był to wstyd i wstręt. Po tamtych rzetelnych i prostych bohaterach Adeli ci moi bohaterzy, w których wszystko obliczone było na efekt i chęć imponowania, byli kłamliwi, śmieszni, nieprawdziwi i aż do obrzydliwości nudni. A przy tym odnośnie takich nocnych zwycięstw nad Adelą, zwycięstw, które osiągnęłabym poza jej wiedzą, miała w sobie coś niskiego i podstępnego. Zresztą, na cóż mogły mi się one właściwie przydać? Nie chciałam przecież upokarzać Adeli ani triumfować nad nią. Nie czułam do niej wcale urazy. Nie uważałam nawet, że jest wobec mnie niesprawiedliwa lub że nie docenia mnie. Nie czułam się skrzywdzona przez Adelę. Chciałam tylko doróść do niej. A przecież dotychczas nie mogłam nigdy znieść myśli, że ktoś patrzy na mnie lekceważąco. Nie zadawałam sobie nawet nigdy pytania, czy ma słuszność. Duma podnosiła się we mnie natychmiast jak ognisty słup. Dławiły mnie łzy, obraza, żal i wściekłość i jedyną myślą, która mnie opanowywała, była myśl pokazać mu. Pokazać. Tym razem jednak nie chciałam niczego pokazywać. Pragnęłam zmienić się naprawdę do gruntu, choćby Adela miała nie zauważyć tego. Żeby nie było już we mnie ani tchórzliwości, po raz pierwszy przyznawałam, że tak, jestem tchórzliwa, ani kłamstwa, ani imitacji. Pragnęłam stać się tak prosta, dzielna, odważna i uczciwa jak Adela. W tym czasie zaszedł jednak wypadek, który przekonał mnie, że nie będzie to tak łatwo. Na drugim końcu podwórza pojawiła się nowa dziewczynka, Józia. Było to dziecko może cztero, a może pięcioletnie. Wieku jej nie można było zresztą określić, gdyż była jak gdyby trochę głupkowata, a jej wykrzywione przez angielską chorobę nóżki czyniły ją jeszcze mniejszą niż była w rzeczywistości. Dziewczynka ta była przeraźliwie, po prostu ohydnie brudna. Jej sukienka wydawała się lepka od tłustych plam. Bose nóżki oblepione były błotem, skołtunione włosy roiły się od robactwa, które wypełzło jej aż na szyję i czoło. Wąskie szparki oczu były tak zaropiałe, że prawie zlepione, a wiecznie mokry nos wycierała sobie ustawicznie brudną, chyba nigdy nie mytą rączką. Ciotka i wujek Józi, którzy sprowadzili się wraz z nią do wilgotnej i ciemnej sutereny, służącej dotychczas gospodarzowi za skład starych rupieci, nie dbali o nią wcale. Nazywali ją oboje bękartem, wypędzali z samego rana z domu, z rzadka tylko wołając na jedzenie. A czasem nie wpuszczali jej do izby nawet na noc.
Sąsiedzi znajdowali ją wówczas zwiniętą w kłębek i śpiącą na schodach, w sieni, w piwnicy, gdzie popadło. Zresztą ci nowi lokatorzy byli bardzo zajęci sobą, gdyż bili się i awanturowali od rana do wieczora. W przerwach pili na zgodę wódkę, choć Bóg raczy wiedzieć, skąd mieli na nią pieniądze. On był wprawdzie szewcem, ale prawie nigdy nie miał pracy, bo i majster, majster z niego był nieszczególny i zwykle przepijał zadatek, a roboty nie odnosił. Ona chodziła na posługi, ale z powodu jej niechlujstwa mało kto ją wzywał. W cichej i spokojnej kamienicy, w której mieszkała, jak mówił Wojciech, sama lepsza publiczność, rodzina ta budziła ogólną niechęć i obrzydzenie. I dziwna rzecz, niechęć ta obejmowała także i małą. Gdyby Józia była ładnym, rozgarniętym lub chociaż miłym dzieckiem, budziłaby na pewno współczucie. Dla tej małej, brzydkiej i niechlujnej idiotki nie miano niczego oprócz wstrętu. Nikomu nawet nie przychodziło do głowy podać wiecznie głodnemu dziecku kawałek chleba lub wpuścić je do izby, gdy w deszczowe dni stawała w progu jak garnące się do ciepła i światła zwierzątko ze swoim wiecznym głupkowatym uśmiechem przylepionym do wychudzonej twarzyczki. Odpędzono ją jak parszywego kociaka. Dzieci na podwórzu odnosiły się do Józi tak samo jak ich rodzice. Odganiały ją krzykiem, jeśli tylko zbliżała się do nich. A że Józia wiedziała z doświadczenia, że za krzykiem idzie zwykle pięść, więc przestawała się wkrótce pchać do nich. Siedziała w kącie podwórza, gdzie nikt nie chodził, tuż obok śmietnika i bawiła się skorupkami jaj i starymi puszkami od konserw lub siedziała nieruchomo, patrząc swoimi zarapiałymi oczyma w słońce. Nigdy dotychczas nie stanęłam jeszcze oko w oko z nędzą. Czytałam oczywiście wzruszające powiastki o biednych sierotkach. Sierotki te jednak bywały zazwyczaj złotowłose i niebieskookie i wypędzone przez macochę szły same w mroźną noc zimową w zawieruchę śniegu, gwiazd i aniołów. Czasami w zimowe lub jesienne wieczory przysłuchiwałam się, jak deszcz siekł o szyby i myślałam, jakby to było dobrze, gdyby do nas zapukała taka sierotka. Można by ją było wpuścić do domu, ogrzać, napoić gorącą herbatą i wziąć do siebie do łóżka pod ciepłą kołdrę, zupełnie jak Jasię. Miałam podobno dobre serce i marzyłam o sierotce, tak jak inne dzieci marzą o kotku lub piesku. Ale tej sierotki nie miało się wcale ochoty wziąć pod kołderkę. Sieroctwo jej nie przejmowało wzruszeniem, ale zgrozą. W straszliwym opuszczeniu i poniewierce tego dziecka, w opuszczeniu odartym zupełnie z wdzięku, rzewności było coś, co mroziło mnie aż do głębi serca.
Nigdy dotychczas nie widziałam ludzi bitych. Nie zdarzyło się także nigdy, aby ktoś podniósł na mnie w domu rękę. I teraz, gdy patrzyłam na jej posiniaczoną twarzyczkę i na to przykucanie z główką wtuloną w ramiona, żeby ochronić potłuczone ciałko od zetknięcia z ziemią, doznawałam uczucia wstydu. Palącego, okropnego wstydu. Zupełnie jak gdyby to mnie samą pobito i sponiewierano, i jakbym to ja sama siedziała tak przykucnięta koło śmietnika, ukazując całemu światu ten idiotyczny uśmiech przylepiony do sinej od uderzeń twarzy. I co gorsza, byłam już dość duża, żeby rozumieć, że nie należy liczyć ani na interwencję anioła, który weźmie ją za rękę i zaprowadzi do matki, ani na interwencję dobrej pani, która zabierze ją do swojego wspaniałego pałacu i ukaże ją nam w akcie czwartym filmu w marynarskiej sukience i z kokardką we włosach, pijącą czekoladę w salonie. Nie wyglądało nawet na to, że Józia umrze. Zupełnie jak gdyby Bóg nie chciał jej także wpuścić do swego domu w górze. Kiedy więc patrzyłam na nią, doznawałam jakiegoś dziwnego uczucia. Nie było to wcale uczucie litości, pozbawione bowiem było zupełnie dobroci, słodyczy czy smutku. Było to uczucie zniewagi, uczucie buntu, wściekłości i straszliwego niepokoju. Niepokoju wypełniającego mnie całą, nie pozwalającego mi zająć się niczym innym, prącego mnie całą siłą w kierunku jakiegoś działania, zaraz, natychmiast, bez chwili zwłoki. Niepokoju przesłaniającego mi cały świat i nawet Adelę. Oczywiście z początku zwróciłam się z tym do niej właśnie, ale wydawało mi się, że Adela odnosi się do sprawy Józi jakoś inaczej niż ja. Miała w stosunku do niej dziwny, rażący i odpychający mnie spokój. Tak, powiedziała, trzeba się będzie nią zająć. Teraz nie mogę. Za dwa tygodnie. Nie zapytałam jej nawet, co zamierza uczynić i dlaczego za dwa tygodnie tak bardzo nie do zniesienia wydawała mi się sama myśl zwłoki. Dwa tygodnie? Czekać dwa tygodnie? Powtórzyłam ze zdumieniem. Adela spojrzała na mnie uważnie z boku i uśmiechnęła się krzywo. Czeka się czasem na różne rzeczy daleko dłużej, powiedziała spokojnie. Ależ ją biją, Adela! Biją ją! O, to będzie musiała znosić jeszcze długo, wzruszyła ramionami Adela. Ależ ona nie może tego znosić, krzyknęłam. Ona tego nie zniesie! Adela obrzuciła mnie znowu tym swoim badawczym i uważnym spojrzeniem. Ciebie nigdy nikt nie bił? Zapytała nieoczekiwanie. Oczywiście, że nie, rzuciłam zniecierpliwiona, ale ona... Hmm, mruknęła Adela. Uspokój się. Już ja ci powiadam, że człowiek może dużo, dużo znieść, o wiele więcej niż ci się zdaje.
Pierwszy raz poczułam względem Adeli pewien chłód. Przestałam z nią mówić o Józi. To trudno. Skoro nawet Adela zawiodła, musiałam zacząć działać sama. Zacząć działać. Z początku nie obejmowałam wcale całej tej skomplikowanej treści słów. Nigdy przecież dotychczas nie przeprowadzałam w życiu żadnego zamierzenia, a w moich wieczornych marzeniach byłam zawsze stroną zwycięską. Prawda, że Albania. Ale co innego jest przecież Albania, a co innego Józia, która wszakże naprawdę istnieje. Nie widziałam jeszcze wówczas, że daleko łatwiej jest nakłonić ludzi do pomocy albańskiemu księciu, niż do otoczenia opieką Józi. Mój plan był na pozór bardzo prosty. Po pierwsze, należało nakłonić dzieci z podwórza, aby nie tylko przyjęły Józię do swego grona, ale zajęły się nią serdeczniej niż własnym rodzeństwem. Po drugie, namówić ojca, żeby wziął ją do nas, do domu. Postanowiłam także przynosić jej jedzenie, bawić się z nią i otoczyć ją troskliwością i opieką. Jednakże w krótkim czasie cały ten plan okazał się zupełnie niewykonalny. Przede wszystkim dziewczynki z podwórza nie chciały nawet słyszeć o zajęciu się Józią, a wszystkie moje przedstawienia w tej mierze przyjmowały wybuchami śmiechu lub kpinami. Pytano mnie, czy zamierzam założyć kolonię wszy i czy nie wiem czasem, jakich perfum używa moja nowa przyjaciółka, bo o dziesięć kroków od niej zanosi. Proponowano mi, bym ją zaprowadziła do siebie do domu, ale ze ścierką, bo przecież wszyscy wiedzą, że robi pod siebie. Mało tego. Uważano moje słowa za osobistą obrazę. No oczywiście, Józia to w sam raz dla nich towarzystwo, tak zapewne uważam. Moja interwencja u ojca skończyła się jeszcze gorzej. Gdy przy obiedzie podniosłam tę sprawę, ciocia Kazia i ojciec znieruchomieli wprawdzie z wrażenia, ale wrażenie to było zupełnie innego rodzaju niż to, jakiego się spodziewałam. Na miłość boską, zawołał przerażony ojciec, co to za dziecko? Czy po to nie posyłam cię do szkoły, żebyś obcowała z zawszonymi i najprawdopodobniej chorymi dziećmi jakichś mętów społecznych? Ciocia Kazia zaczęła płakać i nastał prawdziwy sądny dzień. Ojciec wyrzucał ciotce, że naraża tak wątłe i wrażliwe dziecko jak ja na podobne spotkania. Ciotka tłumaczyła się, że na podwórku jest ogród i bawiły się tam dotychczas tylko dzieci z przyzwoitych rodzin. Wzywano na świadków Jana i Katarzynę. Ja, przerażona groźno, groźbą ponownego zamknięcia w murach i kratach saskiego ogrodu, zalewałam się łzami. Sprawa Józi utonęła jakoś w tym wszystkim i znikła bez śladu. Pozostała tylko moja własna sprawa, której broniłam teraz rozpaczliwie. W końcu stanęło na tym, że wolno mi będzie dalej chodzić na podwórze, pod warunkiem jednak, że nie będę podawała rąk, ani całowała się z żadnym dzieckiem, że nie wejdę do jego mieszkania i że nie będę pożyczała dzieciom ani swoich zabawek, ani książek. O Józi nie mówiło się już wcale.
Tak więc z całego mojego pięknego programu pozostawało już tylko noszenie jej jedzenia, co ułatwiała mi życzliwość Katarzyny. Gdy jednak pewnego razu przechodziłam z garnuszkiem zupy i chlebem dla Józi przez podwórze, ciotka jej, zobaczywszy mnie przez okno, wybiegła do mnie jak furia. To dla Józi znosisz te zlewki, co? Krzyczała już z daleka. Tak, wybąkałam przerażona. Co innego bowiem było siedzieć na koniu w damasceńskiej zbroi i spokojnie jak posąg, z ręką wspartą na gardzie szpady, oczekiwać pojawienia się nieprzyjaciela, a co innego stać tak zupełnie bezbronnie z garnuszkiem zupy w jednej, a kawałkiem chleba w drugiej ręce przed ogromną, rozczochraną babą, podtykającą mi pod nos brudną pięść. Zanim mogłam się zorientować co do jej zamiarów, wyrwała mi z rąk garnuszek, wylała zupę i podeptała chleb. Tak, krzyczała, a na drugi raz to ci wsadzę w pysk do tych zlewków, dobrodziejka się znalazła. Jak jej u mnie krzywda, to ją zabieraj do siebie. A jak nie chcesz, to wara ci od mojego dziecka. Nie potrzebuję za opiekunek. Nie wiem, jakby się to wszystko dla mnie skończyło, gdyby nie to, że Katarzyna, która właśnie wyszła trzepać jakiś dywanik na ganek, zobaczyła całą scenę i zbiegła po mnie na dół. Oto jest wdzięczność ludzka, perorowała, podając mi wodę, bo byłam blada jak płótno i drżałam jak w febrze. Nie mogłam wymówić słowa, dzwoniłam tylko zębami o brzeg szklanki. Więc Katarzyna dodała jeszcze. No, teraz żeby mnie Krysia nie wiem jak prosiła, to ja już niczego dla tej głupiej nie dam. A jakbym wiedziała, że Krysia jej co nosi, to jak Boga kocham, że pójdę do cioci i powiem. Tak więc i wykonanie owego trzeciego, najskromniejszego punktu programu zostało mi również uniemożliwione. Nie pozostawało mi nic innego, jak starać się nie patrzeć w tę stronę podwórza, gdzie rzucona w kąt niby jeden z tych odpadków, które się tam walały, bawiła się swoimi skorupkami od jajek i starymi blaszankami Józia. Z początku przychodziło mi to bardzo trudno. Czułam niemal fizycznie ból jej obecności. Wiedziałam o niej w każdej chwili. Ale powoli oswajałam się z tym. Drobna, skulona pod murem postać przestawała budzić zgrozę i wstyd. Przyzwyczaiłam się do jej widoku. Zaczynałam zapominać o niej. Ale Adela po dawnemu przynosiła jej codziennie chleb, a pewnego dnia powiedziała tak jakoś zupełnie spokojnie i zwyczajnie. No, dzisiaj będę mogła zrobić z nią nareszcie porządek. Dziadek zostaje na świadka w sądzie, a matka wychodzi na cały dzień na robotę. Przypilnuj mi dzieci, Krysiu. Wzięła za rękę Józię i zabrała ją do siebie do domu. Kiedy po dwóch godzinach ukazała się z nią znowu, Józi nie można było po prostu poznać. Była czysta i ubrana w czystą sukienkę Zosi, a jej gładko rozczesane i dziwnie błyszczące włosy pachniały z daleka naftą. Adela rozwiesiła na gałęzi jej wypraną koszulkę i sukienkę i posadziła ją w piasku obok Wicusia i Zosi. A potem, zwracając się do mnie, powiedziała: Teraz tam już będzie łatwo utrzymać ją w porządku, ale żebyś wiedziała, co z niej zlazło. Patrzyłam na nią zdumiona i oszołomiona. Wszystko było takie zwyczajne i proste. A przecież... Adela, wyjąkałam. Adela! A co? Zapytała Adela, a nie otrzymawszy odpowiedzi dodała. Na pierwszego chodzę zwykle z Jaśkiem do kropli mleka. To tam jest taka jedna pielęgniarka, bardzo dobra panienka. Pewnie mi poradzi, czy nie dałoby się jej gdzieś umieścić, w jakimś zakładzie czy co. Siedziałam w milczeniu. Tylko serce biło mi jak młotem. I to ogromne, niewypowiedziane zdumienie, że to, co się tak stało, zwyczajnie i po prostu, bez przemówień, bez wzruszeń, bez łez, bez niczego, że to się tak właśnie skończyło. Ale nie skończyło się jeszcze. Pozostawała przecież rozprawa z ciotką Józi, która musiała spostrzec zmianę i która... Podzieliłam się moimi obawami z Adelą. Adela uśmiechnęła się wzgardliwie. A więc zwymyślała cię? Powiedziała. No, nie bój się, już ja jej zamknę pysk. Słowa Adeli wydawały mi się mimo wszystko przechwałką. Czułam, że drżę ze strachu, ale postanowiłam nie opuszczać jej w niebezpieczeństwie i wrócić z nią razem do domu. I tylko dzięki temu byłam świadkiem owego cudownego zdarzenia i mogłam nie uronić z niego ani jednego szczegółu. Zaledwie zdążyliśmy się pokazać na pierwszym podwórzu, gdy ciotka Jóźki wychyliła głowę przez okno i grad obelg i wyzwisk posypał się na nasze głowy. Wtedy jednak, tak, wtedy jednak nastąpiło to wspaniałe i niezapomniane. Bez wątpienia nie da się zaprzeczyć, że to, czym jej odpowiedziała Adela, to były wyrazy. Takie właśnie, jakich pod żadnym pozorem nie wolno było używać. Nieprzyzwoite wyrazy, powiedzmy krótko. Ale tu, na tym podwórzu, to nie były już nieprzyzwoite wyrazy. To były wspaniałe, cudowne strzały, z których każdy trafiał prosto w serce. To były rakiety światła, z których każda oświetlała rzecz, o którą chodziło, w całej ostrości i nagości. To były niezrównane cięcia, z których żadnego nie można było odparować. A zresztą wyrazy. Czyż harcownicy rozpoczynający bitwę ogniem i mieczem przemawiali grzecznie do swoich wrogów? A rycerze z opowieści, które dostałam na gwiazdkę od ojca, czyż nie wołali do swoich nieprzyjaciół? Chodźcie tu, synowie diabła i czarownic, śmierdzące naczynia diabelskie, pomioty szatana.
A przecież chodziło im tylko o jakieś głupie szarfy i puchary, a w najlepszym razie o mordowanie biednych pogan. Ona zaś walczyła naprawdę w dobrej sprawie. Adela więc stała wspaniała, jak gdyby nagle większa, z oczyma płonącymi zielonym światłem, z szeroko rozstawionymi nogami, jak zapaśnik, który chce utrzymać równowagę w razie uderzenia, ująwszy się, nie posiadała wszakże miecza, pod boki i krzyczała. Krzyczała bez przerwy, nie poszukując słów, które łączyły się i zlewały ze sobą w jeden ognisty strumień i tryskały prosto w tę obmierzłą, czerwoną gębę w oknie. Gębę, która traciła przytomność, jąkała się, wybałuszała coraz bardziej oczy, stawała się blada, sina, a potem fioletowa. A we wszystkich oknach ukazywało się coraz więcej twarzy i wszystkie te twarze były świadkami triumfu Adeli. Unicestwiający ciotkę Józi śmiech wstrząsnął po prostu całą kamienicą. Dobrze jej tak, krzyczano, dzielna mała. A to dziewucha, prawdę gada, raz się tej jędzy należało. Na policję trzeba było dawno dać znać. Przecie choć głupia ta Józka, ale zawsze stworzenie Boże, biedna sierotka. Bo dziwna rzecz, z tych twardych wyrazów Adeli rodziło się w naszym domu nagle to, czego ja nie mogłam wzbudzić odwoływaniem się do sumienia. Współczucie dla Józki. Wreszcie okno zatrzasnęło się gwałtownie. Nieprzyjaciel uszedł z placu. Adela odwróciła się do mnie. Rzuciła mi jedno z tych swoich krótkich, badawczych spojrzeń i mruknęła, jakby usprawiedliwiając się. Z taką to tak właśnie potrzeba. Cioćkaniem nic nie poradzisz. Poszłam do domu, wstrząśnięta do głębi serca. Miłość i zachwyt wypełniały mnie całą. Chodziłam po pokoju wzburzona, nie mogąc dać sobie rady z tym wszystkim. Więc taka jest ta Adela. Więc taka jest. Właśnie, powtarzałam. Ale w pewnej chwili doznałam nagłego ściśnięcia serca. Wiedziałam już, że nigdy do niej nie dorosnę. Nie dlatego, żebym była zła, ale że wszystko we mnie jest przecież nikomu niepotrzebne, że na nic się nie zda. Nawet dobroć.